Epiceine to jeden z najbardziej charakterystycznych składników w świecie zanęt. Powstaje z drobno mielonych herbatników, ciast i przypraw korzennych. Ma intensywny, słodko-pikantny zapach, który ryby rozpoznają z dużej odległości. To klasyczny składnik francuskich i belgijskich receptur na płocie, powszechnie wykorzystywany przez profesjonalnych wędkarzy w całej Europie. Nadaje mieszance przyjemny kolor, wyjątkowy aromat i delikatnie pobudza smak. Przygotowując zanętę na płoć, praktycznie nie wolno go pominąć. Jeśli chodzi o inne ryby, Epiceine dobrze działa również na rzece. Kleń, jaź, krąp czy jelec żyjące w nurcie również bardzo dobrze reagują na smak i zapach tego dodatku. W zanętach płociowych można użyć go nawet 30%, choć zazwyczaj daje się go 15 do 20%. Na rzekę dajemy 10 do 15%, a w zanętach uniwersalnych, kiedy w łowisku jest tak zwana zupa rybna, czyli kilka różnych gatunków, najbezpieczniej dać około 10%. Jeśli w Twoim łowisku są płocie, Epiceine na pewno będzie działać, byle nie przesadzić z ilością.